Wie bin ich zu Lavylites gekommen?
Jak trafiłem do Lavylites? To jest bardzo interesujące.
Es ist eigentlich ganz interessant, wenn man eine Praxis für Naturheilkunde hat und sich für Arzneimittel interessiert, dann kommt eigentlich jede Woche irgendjemand daher und will ihm ein neues Wunder vorstellen.
Jeśli posiadasz własny gabinet naturoterapii i interesujesz się lekarstwami, to co tydzień pojawia się ktoś, kto chce ci pokazać jakiś nowy, cudowny środek.
Das heißt, nach so ein paar Jahren wird diese Nummer, ich habe ein neues Wunder, relativ langweilig.
To znaczy, że po kilku latach historia typu mam cudowny środek staje się już nudna. Poza tym nigdy takiego nie było i mówię to szczerze.
Und irgendwie war auch nie eins dabei, muss man ganz klar sagen.
No cóż, nadszedł kolejny raz, gdy zgłosił się ktoś, kto twierdził, że musi mi coś koniecznie pokazać.
Naja, dann kam wieder mal so einer und meinte, er muss mir was unbedingt vorstellen, das Wunder aus Ungarn.
Cudowny środek z Węgier.
Da habe ich gesagt, naja, ich habe heute einen guten Tag, schau vorbei.
Wtedy stwierdziłem, okej, mam dzisiaj dobry dzień, wpadnij przy okazji. Jak już się pojawił, postawił przede mną małą buteleczkę i zaczął opowiadać, że jest to super środek, robi to i tamto, a ja powiedziałem, dobrze, wypróbuję.
Dann war er da und hat mir da so ein kleines Fläschchen hingestellt und hat gesagt, das ist super und das macht dies und jenes und ja, ich probiere es mal aus.
Spryskałem się tym specyfikiem i stwierdziłem, całkiem ciekawe uczucie, nawet przyjemne, czuję się dobrze.
Und dann habe ich mich damit selber eingesprüht und habe gesagt, ja, das fühlt sich richtig gut an, das ist angenehm, das tut mir gut. Punkt, mehr nicht.
Kropka, nic więcej.
Und dann ist etwas passiert, was für mich wirklich einzigartig ist.
Potem wydarzyło się coś, co było dla mnie absolutnie wyjątkowe. Od tamtego momentu nie było ani jednego dnia, żebym nie używał Lavylites.
Seit diesem Tag ist kein Tag mehr vergangen, an dem ich nicht Lavylites verwende.
Na pewno możecie sobie wyobrazić, że jeśli posiada się własny gabinet terapeutyczny, to ma się także satysfakcję ze stosowania lekarstw oraz dostępu do szerokich możliwości czyniących wiele dobrego.
Und Sie können sich ja mit Sicherheit vorstellen, wenn man so eine Praxis hat für Naturheilkunde und man hat seine Freude an Arzneimitteln, dann hat man einen riesen Fundus an allem Möglichen, was einem gerade gut tut und was einen beschäftigt. Ähm, da war nie etwas dabei, was ich für einen längeren Zeitraum verwendet habe.
Nie było tam jednak czegoś, z czego korzystałbym przez dłuższy okres czasu.
Erst Lavylites hat das geschafft.
To się zmieniło, kiedy pojawił się Lavylites.
Und dann ist noch ein zweiter Punkt passiert, der eigentlich noch wichtiger war, damit ich Lavylites voll angefangen habe.
Potem pojawiła się kolejna rzecz, która miała jeszcze większy wpływ na to, że zaangażowałem się w Lavylites.
Ich mache Bioresonanz, Quantenphysik, logisch, und habe die Produkte in meine Geräte eingescannt und habe dann bei meinen Patienten nachgeschaut, wie, wie tut ihnen das.
Osobiście zajmuję się biorezonansem oraz fizyką kwantową i dlatego zeskanowałem poszczególne produkty na moich urządzeniach, a następnie obserwowałem ich wpływ na moich pacjentów. Zaskakujące było to, że u ponad dziewięćdziesięciu procent badanych najbardziej widoczne efekty stwierdziłem u pacjentów stosujących Lavylites i to wszystko działo się w relacji do prawie dwóch tysięcy substancji.
Und dann war das Erstaunliche, dass bei über neunzig Prozent eine positive Resonanz zu Lavylites war. Und das unter zweitausend Substanzen. Das heißt, normal, wenn man zweitausend Substanzen an Menschen unter Resonanz überprüft, dann findet man mal eins, zwei, drei.
To znaczy, że jeśli w normalnych warunkach stosujesz dwa tysiące substancji, to znajdujesz jedną, dwie, trzy, niektóre pojawiają się częściej, ale jeszcze nigdy nie było czegoś takiego, co by tak dobrze współgrało z organizmem.
Es gibt ein paar, die häufiger auftauchen, aber es gab eigentlich noch nie etwas, was wirklich sehr, sehr oft im Resonanzgefüge ist. Und das war dann für mich der Zeitpunkt, wo ich gesagt habe, okay, Lavylites, da mache ich mehr, da steige ich ein bisschen tiefer ein und da schaue ich mir an.
To był ten moment, kiedy powiedziałem ok, mogę się bardziej zaangażować w Lavylites, przyjrzę się temu głębiej i wchodzę w to.
Wenn ich immer gefragt werde, wie funktioniert ein Lavylight, dann wird immer gefragt, ja, wie funktioniert denn der und der und der und der Inhaltsstoff?
Kiedy dyskutujemy, jak funkcjonuje Lavylites, to od razu padają pytania, jak działają te czy tamte składniki.
Sag ich, ja, die Inhaltsstoffe, mein Gott, das ist das Taxi. Es ist doch, ist doch wurscht, welche Farbe das Taxi hat.
Odpowiadam wtedy, że składniki są tylko jakby taksówką i absolutnie nieważne jest, jaki kolor ma taksówka.
Das ist die Frage, wer sitzt drinnen? Was hat das jetzt mit Lavylites zu tun?
Ważne jest to, kto w niej siedzi.
Es ist eigentlich ganz einfach. All diese Qualitäten stecken in Lavylites mit drinnen.
Zapytacie zapewne, co ma to wspólnego z Lavylites? To jest bardzo proste.
Es erinnert an die gesunde Blaupause und entwickelt diese weiter.
Wszystko, co jest nam potrzebne, znajduje się w Lavylites. To wygląda jak osobista matryca zdrowia, która się ciągle rozwija i co do tego nie mam absolutnie żadnych wątpliwości.
Und davon bin ich absolut überzeugt.
Wielokrotnie zastanawiałem się i szukałem wytłumaczenia, dlaczego współgra to z prawie każdym organizmem człowieka.
Denn ich habe nach ein, ich hab nach einer Erklärung gesucht, warum geht das mit so gut wie jedem, fast jedem Menschen in Resonanz?
To proste, bo każdy z nas posiada osobistą matrycę zdrowia i każdy z nas, obojętnie na jakim znajduje się poziomie duchowym, zdrowotnym czy intelektualnym, każdy z nas mniej lub więcej oddalił się od swojej osobistej matrycy zdrowia.
Ganz einfach, weil wir alle eine Blaupause haben und weil wir alle, egal wie spirituell, egal wie gesund, egal wie klug wir sind, wir haben alle unsere Blaupause irgendwo ein Stück weit verlassen. Und diese Rückerinnerung ist das, was auch die, die schönen Effekte letztendlich in vielen Fällen erklärt.
Powrót do naszego pierwotnego stanu zdrowia jest właśnie tym, co przyczynia się ostatecznie do wyjaśnienia tych wielu fantastycznych efektów.
Das heißt, das packen wir jetzt mal gleich in Lavylites rein. Es erschafft eine gesunde Struktur durch Information und Harmonisierung der Emotionen.
Dzięki informacji i harmonizacji emocji wszystko razem tworzy zdrową strukturę oraz równoważy wibracje.
Es balanciert die Schwingungen aus. Das ist das, was einfach gerne gesagt wird, auch wenn es oft nicht verstanden wird.
To jest to, o czym wielokrotnie się mówi, nawet jeśli często jest to niezrozumiałe.
Wir reden von, wenn wir über Feinstofflichkeit reden, reden die meisten von uns über Schwingungen.
Jeśli mówimy o oddziaływaniu na poziomie kwantowym, mówimy tutaj najczęściej o wibracjach.
Schwingungen, vereinfacht gesagt, sind nur Emotionen. Sie haben keine Freude ohne eine Trauer.
Wibracje to nic innego jak emocje.
Jede Emotion ist in einem, ist ein Wechselspiel.
Nie ma radości bez smutku.
Es ist immer eine Schwingung. Versuchen Sie mal eine Emotion festzuhalten.
Każda emocja znajduje się w zmiennych relacjach.
Es geht nicht. Versuchen Sie mal einen Ton festzuhalten. Es geht nicht.
To jest ciągła wibracja.
Das ist dynamisch, aber es kann ähm, durch ein Harmonisieren einfach weiterentwickelt und balanciert werden.
Spróbujcie zatrzymać emocje. Nie da się. Spróbujcie zatrzymać ton. Nie da się. To jest dynamiczne, ale poprzez harmonizację może się dalej rozwijać i równoważyć.
Es klärt und schärft den Fokus des eigenen Bewusstseins.
Oczyszcza i reguluje ostrość pojmowania własnej świadomości.
Auch das ist ein ganz, ganz wichtiger Punkt. Das habe ich in meinem eigenen, in meinem Praxisalltag wirklich sehr deutlich gespürt, weil ich immer den Fokus hatte, ich möchte ganz viele Patienten haben und ich möchte meinen Job möglichst gut machen.
Także to jest następnym bardzo ważnym punktem. To jest coś, co bardzo wyraźnie odczuwałem na co dzień w moim gabinecie, gdyż bardzo mocno koncentrowałem się, żeby nie tylko mieć wielu pacjentów, lecz w miarę możliwości jak najlepiej wykonywać swoją pracę, aż kiedyś zauważyłem, że moja praca przynosiła mi wiele satysfakcji i uważam, że robiłem to naprawdę dobrze.
Und irgendwann ist mir aufgefallen, Mensch, mit deinem Job, der macht dir zwar echt richtig viel Spaß und ich glaube, ich habe ihn gar nicht so schlecht gemacht. Aber auf einer Bühne zu stehen und das mit vielen Menschen zu teilen, das habe ich noch eine viel schönere.
Natomiast kiedy stoję na scenie i swoimi doświadczeniami dzielę się z wieloma innymi osobami, to uważam, że jest to na pewno lepsze zajęcie.
Das habe ich definitiv Lavyl zu verdanken. Es verkörpert eine größere Idee, die Idee eines, einer kollektiven Wirkung.
Zdecydowanie zawdzięczam to Lavylites.
Das ist ein Punkt, da gehe ich gleich noch ganz zum Schluss nochmal drauf ein, weil ich da eine neue Folie habe.
Ucieleśnienie większej idei, idei kolektywnego działania. Do tego punktu jeszcze wrócę pod koniec wykładu, gdyż mam przygotowany specjalny slajd.
So, wie funktioniert das jetzt, dass wir das auf uns übertragen?
A teraz pytanie, w jaki sposób możemy to wszystko przenieść na siebie?
Ganz einfach.
To bardzo proste.
Sie sprühen.
Spryskujecie się. I w ten sposób dzieje się coś takiego, że informacja, energia i wibracje przenoszone są ciągle i ciągle i ciągle na was samych.
Und dadurch, dass sie sprühen, passiert eins, dass sie diese Information, diese Schwingungen, diese Energie immer und immer und immer und immer und immer wieder auf sich übertragen. Und dadurch entstehen die Effekte.
Następstwem tego są pojawiające się efekty.
Wie letztendlich all diese Informationen da drin verpackt werden, das ist ein neuer Vortrag.
Natomiast w jaki sposób wszystkie te informacje zostały tam umieszczone, tego dowiecie się na kolejnym wykładzie.
Den gibt es bald. Ich habe ihn noch nicht fertig.
Widzimy się niebawem. Jeszcze nie skończyłem.